To drugi zlot przy ulicy Koszalińskiej, bo 6 lat temu odbyła się tu jego pierwsza odsłona.
Po raz pierwszy jest tutaj na tym terenie po bastionie. Teren jest idealny. Myślę, że powinniśmy zrobić wszystko, żeby ten zlot się tutaj właśnie rozwijał, gdyż miejsce jest wymarzone. Zarówno mamy tutaj miejsce do parkowania samochodów, jak i też dla grup rekonstrukcyjnych i dla prezentacji samochodów, jak i też mamy czołgowisko, tak? Gdzie jest, czyli jest gdzie pojeździć.
Podczas zlotu można było zapoznać się z różnego rodzaju sprzętem militarnym i pojazdami wojskowymi. Gwoździem programu był czołg T-72, który przyjechał do Kołobrzegu z Muzeum Militarnej Historii w Bornem Sulinowie.
Jest tu oczywiście nasz czołg T-34, mamy mnóstwo różnych innych pojazdów, nie tylko muzealnych, ale też z różnych grup rekonstrukcyjnych. Mamy dwa skoty, które jeżdżą. Mamy różnego rodzaju stoiska militarne. Pamiętajmy, że Kołobrzeg był olbrzymim garnizonem i też od zawsze był twierdzą. Te różnego rodzaju jednostki tutaj stacjonowały. Mieliśmy swego czasu też Rosjan, prawda, w okolicy. My też mamy Muzeum Zimnej Wojny w Podborsku. To się wszystko bardzo ładnie składa i zazębia.
Na wydarzeniu nie mogło także zabraknąć grup rekonstrukcyjnych. Każda z nich prezentowała się w umundurowaniu odpowiadającemu odtwarzanemu okresowi.
Ta interwencja wojsk powietrzno-desantowych no nie zaczyna się właśnie od wojsk, od jednostki specjalnej GROM, ona powstała znacznie wcześniej.
Młodzieży milicja jest obca, za to starsze osoby, zwłaszcza panowie, bardzo, nie wiem jak to powiedzieć, czy z rozrzewnieniem lub z jakąś zadumą wspominają czasy.
Pierwszym dowódcą i twórcą był też Bardzo też podobny hełm pancerny w czasie II wojny światowej był bardzo praktyczne, jak również ten hełm był sprzedawany dla armii NRD-owskiej,
Różny odbiór ludzi, w zależności kto jaki bagaż doświadczeń wyniósł swojego życia. Młodzi z zaciekawieniem, bardzo dużym zainteresowaniem podchodzą, chcą wszystko dotknąć, pytają dużo.
gdzie po
W największym telegraficznym skrócie sylwetki rosyjskich żołnierzy podczas interwencji w Afganistanie. Tak naprawdę końcówka tejże interwencji, chwilę przed wyjściem, rocznik 88, 89, wojska powietrzno-desantowe oczywiście.
Tak, ja jestem tutaj przebrany za mudżahedina. Był to ruch polityczno-społeczny, można tak to nazwać, który przeciwstawiał się demokratycznej władzy w Kabulu i wojskom sowieckim w Afganistanie.
To jest taka diorama przedstawiająca elementy związane z funkcjonowaniem armii brytyjskiej w latach 90. Niezależnie od aut są również możliwości zobaczenia warunków bytowych żołnierzy, czyli namioty, jedzenie, ale też i wyposażenie pojedynczego żołnierza, takie osobiste jak karabinki, kamizelki kuloodporne, oporządzenie, no i jedzenie.
Organizatorem wydarzenia było Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu we współpracy starostwa oraz miasta.